Ekologiczne Centrum Pralnicze. Już od 1997 roku świadczymy usługi pralnicze. Pracujemy na maszynach ekologicznych, które pracują również w Szwajcarii i Niemczech, gdzie nacisk na ekologię jest bardzo duży. Czyścimy garnitury, płaszcze, kurtki, suknie ślubne i wieczorowe, pierzemy pościel, obrusy, firany, odzież roboczą oraz maglujemy. Nasza praktyka i doświadczenie pomaga w tym, żeby jakość świadczonych przez nas usług była na wysokim poziomie, a klienci zadowoleni. Świadczymy usługi dla osób indywidualnych, jak i firm. Mamy długoletnie umowy, w których wywiązujemy się tak jak na początku ich zawierania. Chcielibyśmy, aby każdy człowiek korzystający z naszych usług był zadowolony. Jak nam to wychodzi? W praktyce ocencie Państwo sami. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od godziny 9 do 18, w soboty od 9 do 14. Zapraszamy serdecznie. Ekologiczne Centrum Pralnicze, ulica Wrocławska.